Piona ludziska. Witam Was po raz kolejny na swoim kanale, w swoim warsztacie. Dzisiaj bardzo krótki film, do którego natchnęli mnie koledzy z kanału TOKADO Meble, na który Was bardzo serdecznie już dziś zapraszam. Mianowicie chcę Wam pokazać, w jaki sposób wykonujemy oświetlenie LEDowe w dolnym wieńcu meblowym. Będzie to podszafkowe oświetlenie górne. W moim przypadku jest to oświetlenie punktowe. Na kanale TOKADO Meble mieliście film, w jaki sposób chłopaki robią panel LED z profilu wpuszczanego. Najpierw zaczniemy od tego. Zaraz pokażę Wam jeden już wykonany panel, wieniec z oświetleniem punktowym LED. Ale na samym początku, na samym wprzód powiem Wam, jakie profile LED możecie kupić. Jakie oświetlenie punktowe możecie zastosować w swoich szafkach. A więc tak, pierwsza sprawa. Oświetlenie możecie mieć punktowe, wpuszczane bądź nasadzane. W tym przypadku jest to oświetlenie punktowe nasadzane, czyli znajduje się ono na wieńcu, na naszym ślepym wieńcu, bo jest to ślepy wieniec szafek górnych wiszących. Możecie mieć profil LEDowy nasadzany, który wygląda dość kiepsko, bym powiedział. Możecie mieć profil LEDowy wpuszczany, chociażby taki jak ten tutaj. Zaraz dam zbliżenie i Wam wszystko pokażę. Lub możecie dać oświetlenie tak zwanego cornera LEDowego, którego też za moment pokażę Wam z bliska. Tutaj w tej sytuacji właściciele się zdecydowali na to, że do białej kuchni, takiej dość klasycznej, pójdzie czarne oświetlenie punktowe. A dlaczego wykonuję to w ten, a nie w inny sposób? Kwestia jest po prostu tego typu, że staramy się unikać wszelkiego rodzaju wiszących kabli, bo jak widzicie tego wszystkiego tutaj możecie pomyśleć, że jest burdel, ale to nie jest burdel, bo to jest tylko artystyczny nieład, który panuje w momencie osadzania takich właśnie profili. Kwestia jest tego typu, żeby całą magistralę LEDową zaplanować sobie w ten sposób, aby transformatory, różnego rodzaju przekaźniki, przetworniki nie były widoczne. W tej kuchni niestety się to nie uda, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że jest okap kominowy, za którym nie będę w stanie schować tych transformatorów, ale umieszczę je w szafce w taki sposób, aby były jak najmniej widoczne, bo zazwyczaj jest cała moja magistrala LED spina się za rurą okapową, która jest później obudowana płytą w kolorze całego korpusu zazwyczaj, tak? No i wtedy cała nasza magistrala, ta LED, jest schowana. W tym wypadku niestety transformator i tutaj wyłącznik zbliżeniowy będą elementami widocznymi w szafce, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że okap jest okapem kominowym. Najprawdopodobniej zostanie to schowane za górną, w najwyższej szafce, gdzie nie będzie to miało wpływu na żadną estetykę, bo będzie to niewidoczne po prostu, tak? Więc ja teraz Was zbliżę delikatnie, żebyście zobaczyli panel LED, który już wykonałem, oraz z bliska pokażę Wam profile LEDowe. Więc zmierzam w Waszym kierunku, a Wy zmierzacie w moim. Wygląda to tak. Jest to profil LEDowy, który wpuszczamy w nasz wieniec, czyli po prostu potrzebujemy tutaj wyfrezować po długości miejsce do tego, aby móc wpuścić taki profil LED. Mi osobiście estetyczniej o wiele ładniej wyglądają wszelkiego rodzaju profile wpuszczane, niżeli na przykład właśnie tak wykonane oświetlenie punktowe. Tak? Idzie to do klasycznej kuchni, do jakiejś właściciele mieli taki, a nie inny pomysł na to. Z tyłu wygląda to w ten sposób. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Wszystko jest wyfrezowane, przewody są tak wpuszczone, że po dokręceniu naszego tego wieńca do szafek górnych, tak, nie będziemy nic widzieć. No i co? Widzicie mnie w ogóle? Widzicie mnie? Nie widzicie mnie? Bo nie wiem. Zabieramy się tak naprawdę na samym początku za trasowanie. Ja już sobie wszystko wytrasowałem. Aha. Profil wpuszczany Wam pokazałem. A jeszcze w ten sposób. Stanę sobie za Wami, żebyście Wy trochę więcej widzieli. W ten sposób wygląda profil rogowy, tak zwany corner, który przykręcany jest do szafek górnych. Strumień padającego światła jest ustawiony pod kątem, tak? Więc jest to listwa nasadzana, a nie listwa wpuszczana. Jedną z listew nasadzanych jeszcze powinienem gdzieś mieć. Mam zamontowaną u siebie pod szafkami. Wygląda to mniej więcej tak. No jest to po prostu listwa w tym miejscu. Jest to listwa nasadzana, no która nie wygląda zbyt estetycznie, więc musimy się ugodzić z tym, że będzie to wyglądało dość słabo. No i teraz tak, w jaki sposób ja to wykonałem? Co jest nam tak naprawdę, co jest całą istotą prawidłowego wykonania?
Rozplanowujemy sobie, z której strony będziemy mieli włącznik. Planujemy sobie odległość naszych punktów świetlnych od ściany, tak? Ja zazwyczaj staram się to robić mniej więcej po środku szafki. Tutaj w tej kwestii jest... U mnie sprawa wygląda trochę inaczej, bo te korpusy są głębokości 31 cm. Wieniec ma głębokość 31 cm, ale drugi wieniec, który został wykonany, ma głębokość 38 cm, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że w środku jest zabudowana jeszcze mikrofala w szafce wiszącej. Ona nie jest zabudowana, ona jest wsadzona. Ale LEDy są oddalone o tyle samo, o tą samą odległość od ściany, czyli w tym przypadku do środka otworu wychodzi nam 15,5 cm w tych miejscach. Teraz musimy wziąć pod uwagę to, że w tym miejscu będziemy mieli włącznik zbliżeniowy tego typu. Musimy tutaj zrobić miejsce pod przewód do tego włącznika, który idzie do całego tego ustrojstwa, że tak to powiem. Później musimy wyfrezować sobie tak. Frezujemy sobie miejsce na przewód, frezujemy miejsce na przewód w tą stronę, ponieważ już Wam zaznaczę od razu, żebyście Wy mieli też świadomość. Tu będzie punkt świetlny. Tu będzie nasza rozdzielnica do wszystkich przewodów, do całej tej magistrali umieszczona. Tak. Wygląda ona w ten sposób. Wyfrezujemy sobie pod nią specjalnie miejsce. No i tu będzie nasz kolejny punkt świetlny w postaci nasadzonego oświetlenia LED. No i będzie to szło w tą stronę, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że tu jak będzie w kształcie litery L dostawiona płyta, to ona również ma wyfrezowane miejsce, abyśmy mogli puścić całą naszą magistralę do tego punktu, który będzie naszą centralą zbierającą te wszystkie przewody, aby to wszystko było niewidoczne. Można to zrobić w szafce, ktoś powie, wtedy jest łatwiejsza możliwość wymiany. Tutaj łatwiejszej możliwości wymiany nie będzie, z tego tylko i wyłącznie tytułu, że wszystkie przewody są, zresztą pokażę Wam to w filmie, będą wtapiane na klej na gorąco. Tak więc tak to wygląda. No. Ja się biorę za frezowanie, zaraz zobaczycie, o co w tym wszystkim się rozchodzi.
W ten oto sposób mamy wykonaną centralę, naszą magistralę pod LEDy.
Teraz w tych punktach, w tym punkcie będzie otwór przelotowy na przesadzenie przewodu zasilającego. Tutaj te wszystkie przewody będą się zbierały. Tu będzie kolejny otwór przelotowy. Tu będzie otwór przelotowy pod nasz wyłącznik. I tędy od wyłącznika będzie biegł nasz przewód. Tak to wygląda. Nie jest to mocno skomplikowane. Ta strona jest stroną lewą, czyli stroną niewidoczną, która będzie przykręcona do dna naszego korpusu, do wieńca dolnego. A tędy będą biegły sobie nasze wszystkie przewody, które zostaną wklejone na klej termotopliwy, ten z pistoletu. I to jest tyle. Ja się biorę za dalszą robotę. Teraz wytrasujemy sobie miejsce naszego włącznika zbliżeniowego. W tym przypadku będzie on oddalony od jednej krawędzi o 7 cm, od przodu oddalony o 3 cm. Teraz sobie bierzemy jedno z wierteł puszkowych. Ten wyłącznik się montuje na... Ten wyłącznik ma średnicę. O ten tutaj, który widzicie, ma średnicę 12 mm. I do tego celu ja używam wierteł puszkowych firmy Milwaukee. To, co Wam mogę powiedzieć od razu o wiertłach firmy Milwaukee, są dużo, dużo lepsze. Leżą. Dobrze, że się nic więcej nie stało. Wiertła puszkowe firmy Milwaukee są naprawdę dużo lepsze niżeli wiertła firmy CMT. No tak wam powiem. To się kurde wytnie. Idzie to naprawdę fajnie. A kolejna kwestia jest tego typu, że otwór wychodzi czysty. Teraz będziemy wiercić otwory pod nasze punkty świetlne.
Ja w tym wypadku korzystam z oprawek firmy GTV. Wyciągamy opakowanie, instrukcję do kosza. W środku też są wkręty do mocowania do kosza. To nam jest niepotrzebne. Zaraz Wam tylko pokażę, na jakich zasadach się to otwiera. Jest po raz kolejny przełożony, ustawiamy na środku. Dwa wkręty. Oprawka w środku wygląda tak, w ten sposób. Było przewiercane na wylot od lewej strony, więc musiało wyszczypać ten laminat, ale on jest zakryty przez całą oprawkę, więc my tego nie widzimy. Wkładamy po raz kolejny. Teraz przewody po przekręceniu znajdą się w tym miejscu. Zwyczajnie wpinamy w ten rozdzielacz naszego LEDa. Te przewody można skrócić, przyciąć i zlutować, ale będę miał chyba tyle miejsca, że w zupełności wystarczy na osadzenie ich.
Albo być może je skrócimy. Tak, zlutujemy sobie te przewody, żeby to wyglądało naprawdę dobrze i fajnie. Ok, ja się biorę za lutowanie, pokażę efekt finalny. No i tak wyglądają skrócone przewody, rurki termokurczliwe, polutowane wszystko. Tu dojdą jeszcze dwa punkty świetlne z tego właśnie panelu LED, z tego wieńca ślepego. Wyłącznik jest już zamontowany. Jest to wyłącznik zbliżeniowy, tu idzie od niego przewód, który znajdzie się w szafce. Tu wychodzi nam środek naszej szafki, tak jak idzie to oświetlenie, wychodzi nam środek szafki 70. Tak więc ten wyłącznik razem z transformatorem znajdzie się gdzieś w szafce. Mam nadzieję, że wystarczy go na tyle, abyśmy mogli schować to wszystko w górnej części szafki, tak aby to było niewidoczne. Zobaczymy, jak wyjdzie już w praniu, na samym montażu. Zaraz ja to odwracam, podłączę przynajmniej ten jeden panel LED, abyście widzieli. Panel LED, kurde. Ten jeden wieniec, abyście widzieli, jak to się pali, albo raczej świeci. No jesteście bliżej, na krótko wszystko podłączyłem w celu sprawdzenia. Włącznik jest zbliżeniowy. Machamy ręką, światło się zapala. Nie musimy go wcale w żaden sposób dotykać. Działa to na zasadzie tylko włączenia i wyłączenia naszych LEDów. Jesteśmy w stanie jeszcze wykorzystać w różnego rodzaju <clears throat> swoich panelach świetlnych, panelach LEDowych, wieńcach tego rodzaju wyłącznik. Ja akurat wszelkiego rodzaju transformatory, wyłączniki biorę z firmy Design Light. Z tego względu, że mam je dostępne na miejscu, nie są to rzeczy drogie, tak, więc tutaj w tym włączniku on jest po prostu mniej mi się podoba. W tej kuchni wyglądałby może dość słabo, a tak mamy wyłącznik w postaci takiego czarnego elementu, takiej czarnej kulki. Przejeżdżamy, światło się pali, światło gaśnie. Do tego panelu LED pod kątem 90 stopni zostanie podłączony panel LED tamten, stojący tam, i on będzie się łączył tak jak tutaj idzie nasz wręg z tyłu, jeszcze od tamtych dwóch punktów świetlnych zostanie pociągnięty ten jeden przewód do naszej magistrali. Czyli to będzie ten przewód czarny, który wepniemy później na sam koniec w nasz rozdzielacz i sprawi on, że przy jednym przeciągnięciu ręki Zapalą się nasze punkty świetlne. Tak to wygląda. Więc ode mnie na dzisiaj to tyle. I tak to wyszło dłużej niż... Kręcenie całe wyszło dłużej, niżeli planowałem. Ale coś się wytnie, coś się przyspieszy, coś się utnie i będzie gitara. Ja się biorę za cięcie den na szuflady oraz ich pleców. Więc do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, cześć.